Cześć, witam serdecznie w trzydziestym drugim odcinku mojej serii. Bohaterem tego odcinka jest zespół Bon Jovi. Debiutancki album grupy Bon Jovi ukazał się w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym. Przez wielu uważana, y, ta płyta jest za e, największe osiągnięcie zespołu, aczkolwiek uważam, że mieli e, większe e, sukcesy na swoim koncie. Chociaż tutaj już na tym debiucie można wymienić takie utwory jak Runaway czy Roulette. E, I naprawdę jako e, debiutancka płyta bardzo dobra, powiedziałbym nawet klasyczna. osiemset czternaście dziewięćset osiemdziesiąt dwa kreska jeden. <coughs> Przepraszam, i tak jak w przypadku wytwórni Mer-, y, macierzystej wytwórni y, y, Bon Jovi bywało, wydała tę płytę y, firma Mercury Records na niebieskim labelu. Bardzo proszę, tak ona wygląda. <clears throat> No i oczywiście jak pierwsza płyta, to musiał pojawić się e, nieżyjący już gitarzysta basowy e, grupy Bon Jovi John Such. Tutaj mamy zdjęcie zespołu, tutaj mamy teksty. Kolejnym albumem, który mam y, y, z grupy y, Bon Jovi, y, to y, płyta y, siedem tysięcy osiemset stopni w skali Fahrenheita. Tak ona wygląda. Nie wiem, czy przez to światło będzie cokolwiek widać. Może tak usiądę. O. E, tak ona wygląda. E, proszę bardzo, tutaj jest tył okładki. E, I tutaj mamy kolejne e, wielkie przeboje, myślę, e, e, grupy e, Bon Jovi. Chociaż e, Always Run to You na pewno i, i e, Silent Night e, dla mnie w sumie takie dwie ważne piosenki z tej płyty. E, w środku tradycyjnie oryginalna koperta e, z tekstami i tym razem czarne Merkury. osiemset dwadzieścia cztery pięćset dziewięć kreska jeden. Rok wydania e, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty piąty i co ciekawe, słuchajcie, jest to wydanie U S A. Proszę bardzo, płyta kupiona w Niemczech okazała się wydaniem amerykańskim.
Zawsze warto sprawdzić swoją kolekcję. Natomiast teraz pora na moją ulubioną płytę w dyskografii e, grupy Bon Jovi, album Slippery Wet When Wet. Tutaj, moi drodzy, ten album jest już absolutnie klasyczny, przynajmniej dla mnie. Tutaj mamy słynne Living on a Prayer. Em, jeden z, e, jeden z największych przebojów zespołu Bon Jovi. Okładka niestety mocno sfatygowana, wymaga podklejenia. Natomiast to jest kolejny album, e, do którego ja mam e, szczególny sentyment. Czarny Merkury osiemset trzydzieści dwieście sześćdziesiąt cztery kreska jeden. Proszę bardzo. Tutaj mamy akurat wydanie holenderskie, chociaż też na matrycy amerykańskiej, proszę uprzejmie. Eee, kolejna płyta <clears throat> od Bon Jovi kojarzy mi się stricte również z dzieciństwem, dlatego że e, miałem ją. E, ta płyta właściwie to wyszła w trzech krajach. Było e, bardzo popularne wydanie rosyjskie e, firmy Melodia, potem wypuściły to polskie nagrania, a mnie w końcu trafił się oryginał jakiś czas temu, album New Jersey. Pamiętam, jak katowałem tę płytę bez litości, e, mając jeszcze wówczas gramofon Bambino. Moi drodzy, e, tutaj e, takie przeboje jak e, Born to be My Baby, e, Bad Machine, mm, czy Wild is the Wind. Moi drodzy, to jest naprawdę również kapitalny album, e, wydany w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym. E, Richie Sambora i spółka zdecydowanie udowodnili, że e, trzymali poziom. I proszę bardzo, e, poza e, wydaniem z polskich nagrań i rosyjskiej melodii, e, oryginalny label wyglądał w ten sposób. Przeciekawy label, to trzeba przyznać. I ostatnią rzeczą od Bon Jovi, mm, którą mam w swojej kolekcji, jest ścieżka dźwiękowa Blaze of Glory. <clears throat> To jest właściwie solowa płyta chyba Johna Bon Joviego, ale mam to po prostu jako e, do kompletu. Tak, to jest, to jest solowy album Johna Bon Jovi. Zdecydowanie. Ale skoro stoi w e, płytach z Bon Jovi, proszę bardzo. Tutaj mamy przy okazji Blaze of Glory, Jon Bon Jovi, rok wydania tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty. No i tu, moi drodzy, na tej płycie Zdecydowanie e, mamy tytułowe Blaze of Glory, mamy Miracle, mamy Santa Fe. Kapitalny album Guano City. Wydanie Vertigo. E, numer katalogowy osiem cztery sześć cztery siedem trzy kreska jeden. dziewięćdziesiąty rok. Pozycja dzisiaj dość rzadka na e, winylu. E, I znowu propozycja dla Was, ponieważ mam drugą okładkę do tej płyty, bo kiedyś tą płytę już kupiłem i wkładeczkę również. Eee, I okazało się jak zwykle coś innego w środku. Natomiast dobrze, że w końcu ta płyta zagościła u mnie na półce, oczywiście jakiś czas temu.